Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Przepraszam od razu za mój głos, ale jestem jeszcze trochę chora, także mam nadzieję, że nie będzie to zbyt dużą przeszkodą i że jakoś damy radę, ale taką miałam ochotę nagrać dla Was film właśnie o kosmetykach drogeryjnych, że no i pomyślałam, że nie przeszkodzi mi <laughs> jednak to, że jeszcze jestem trochę chora. Także znalazłam tak, I Love Drugstore Makeup, który już dawno temu był na YouTubie, ja go nigdy nie zrobiłam i jakoś nigdy nie czułam potrzeby takiej, żeby Wam o czymś tak opowiedzieć. Ale ostatnio to się zmieniło, dlatego że ja w ogóle przez dłuższy czas wolałam kosmetyki takie wysokopółkowe. Wolałam jednak, nie wiem, mieć mniej tych rzeczy, ale żeby one były trochę droższe, wydawało mi się, że one może będą lepsze. To były rzeczy, na które, nie wiem, trochę dłużej uskładałam, trochę bardziej się zastanowiłam na przykład przed zakupem, że testowałam te rzeczy i to nie był nigdy taki impulsywny zakup, a przynajmniej bardzo rzadko. Ale ostatnio to się zmieniło jakoś i zobaczyłam, że te kosmetyki drogeryjne są naprawdę bardzo dobrej jakości, to są bardzo fajne rzeczy i trochę mam niestety ich więcej przez to, ale pomyślałam, że bardzo chętnie Wam poopowiadam, dlatego że ostatnio jestem naprawdę zauroczona wieloma kosmetykami i znalazłam właśnie ten tag i pomyślałam, że to będzie dobra okazja, żeby Wam trochę poopowiadać. Także przechodzimy może od razu do pytań. Ja muszę najpierw włączyć telefon. I pierwsze pytanie, jaka jest Twoja ulubiona marka drogeryjna? Ja takiej ulubionej marki drogeryjnej nie mam, dlatego że nie wyobrażam sobie jednak zrobić zakupów takich makijażowych do pełnego makijażu w jednej firmie, ale na pewno będzie to L'Oreal, na pewno będzie to Max Factor ze względu na tusze, myślę podkłady i pudry, one są całkiem nieźle, korektory również. Lubię też Rimmela za tą różnorodność i za to, że bardzo często wypuszcza nowe, nowe produkty i one są naprawdę w stosunkowo niskiej cenie, a jakość też jest całkiem dobra, myślę, także mają też naprawdę takie swoje perełki. Także na pewno Rimmel właśnie za to, że te opakowania w ogóle są takie fajne, radosne. Mam wrażenie, że te reklamy są też takie pełne życia i energii, także no przemawia jakoś do mnie ta firma, chociaż i tak, no mówię, nie kupiłabym pewnie wszystkiego tam, co jest do pełnego makijażu. Lubię też Maybelline, głównie za tusze do rzęs i może za korektory. A tak naprawdę nie mam jakiejś takiej swojej ulubionej firmy, także myślę, że to już byłoby wszystko. Kolejne pytanie, jaki jest Twój ulubiony produkt do twarzy, policzków i ust? I do twarzy na pewno będzie to mój podkład z Bourjois Healthy Mix. Ja mam w kolorze 52 Vanilla. Przepiękny kolor, przepiękny podkład, bardzo ładnie się utrzymuje na buzi, bardzo ładnie wygląda, bardzo ładnie się wtapia, rozświetla ją i przy okazji matuje, utrzymuje się cały dzień. No super, naprawdę bardzo go polubiłam i tak jak kupiłam go, ja go na początku no tak nie za bardzo polubiłam, jakoś tak byłam zafascynowana moimi innymi podkładami i ten jakoś niespecjalnie mi się przypasował, ale po jakimś czasie jak do niego wróciłam, Zaczęłam doceniać to, jak on pięknie wygląda. Naprawdę, naprawdę to jest rewelacyjny podkład i teraz się nie dziwię, dlaczego tak wiele osób go lubi, chociaż na początku było... Dla mnie to był taki zwykły podkład, ani się nie utrzymywał, ani nic nie robił, ale teraz sprawdza się rewelacyjnie i na pewno, na pewno to będzie to. Jeżeli chodzi o produkty do policzków i twarzy, to ja nie mam nic takiego tak naprawdę z kosmetyków drogeryjnych, ani pudrów, ani róży, ani bronzerów. Dlatego pomyślałam, że pokażę Wam produkty do oczu, a tego już mam trochę. I najpierw będzie to mój eyeliner z Maybelline, to jest Eye Studio Lasting Drama Gel Eyeliner 24 godziny w kolorze czarnym. To jest dla mnie rewelacyjny produkt i uważam, że nie ma sensu naprawdę przepłacać za żadne linery z Bobbi Brown, z Clinique'a, nie wiem, z Maca, które kosztują od 70 zł, pewnie po jakieś tam, nie wiem, 90 czy 100. Nie ma sensu, bo ten produkt kosztuje mniej niż 30 zł w promocji, jeszcze kupimy go o wiele taniej. Jest rewelacyjny. Ja go już mam chyba prawie rok i on do tej pory nie wysechł, cały czas mogę go używać, nie muszę go z niczym rozrabiać, nie muszę nic robić, już tutaj niewiele mi zostało. Dobiłam dna już, ale no niedługo się skończy, ale mam już drugie opakowanie w zapasie, bo uważam, że jest rewelacyjny, naprawdę bardzo łatwo się nim maluje kreskę, on się utrzymuje cały dzień, ten kolor jest naprawdę czarny, bardzo łatwo można nim namalować właśnie jaskółkę. No ja uwielbiam ten produkt i uważam, że naprawdę nie ma sensu przepłacać za nic innego. Kolejnym produktem może będzie ten liner z Astora Perfect Stay 24 godziny. I to jest liner, który bardzo mnie zaskoczył, pokazywałam Wam go w ulubieńcach i jestem naprawdę zaskoczona, że potrafię się nim malować, że wychodzi mi to naprawdę całkiem nieźle i można nim zrobić taką ostrą kreskę. On ma taką grubą tą końcówkę i tego się właśnie obawiałam, ale można nim zrobić i cienką, i grubą kreskę i idealnie zrobić jaskółkę. Nie wiem, ile on kosztuje, bo ja go dostałam na jakimś spotkaniu, ale nie wiem, może to jest 20-30 zł, tak jak mówię, w promocji pewnie jeszcze mniej i uważam, że jest rewelacyjny, naprawdę bardzo fajny produkt i do tej pory jeszcze nie zasechł. Mogę go normalnie używać, mimo tego, że używam go na cienie, także spisuje się super. Kolejną rzeczą to będzie kredka z Max Factora, ona jest bardzo znana na YouTubie, bo to jest ta kredka Kohl Pencil w kolorze 090 Natural Glaze. I to jest ta jasna kredka, którą możemy malować linię wodną i ona się bardzo długo utrzymuje na tej linii wodnej. Ja się jestem zaskoczona, dlatego że to nie jest kredka długotrwała, a jednak utrzymuje się praktycznie cały dzień i bardzo ładnie rozświetla oko, także bardzo mi się podoba. I w podobie tej kredki jest też ta kredka z Rimmela i mam też tą drugą czarną, to są kredki Exaggerate. Ta jasna w kolorze 213 in the Nude i ta czarna 262 Black as Black. Rewelacyjne kredki, one się naprawdę utrzymują cały dzień, zasychają, chociaż jeżeli je nałożymy, można tą czarną, można ją fajnie rozetrzeć, a jeżeli ją zostawimy do wyschnięcia, to ona super wysycha i utrzymuje się cały dzień, nic się nie rozmazuje, nic się, nie wiem, nie roznosi, nic się nie kruszy, są naprawdę rewelacyjne i też za niewielką cenę, bo one, nie wiem, ile one za bardzo, bardzo kosztują tak dokładnie, Ale często też się można spotkać w różnych promocjach, także są rewelacyjne naprawdę i drogeryjne kredki. No ja jestem naprawdę pod wielkim wrażeniem, że utrzymują się cały dzień, a mi zawsze na tym zależy i bardzo łatwo nimi można. I teraz przejdziemy do produktów do ust. Mam tutaj kilka. I na pewno będzie to kredka z Celi, to jest Lips on Top i to jest pomadka w kredce. I jest super, dlatego że ja w ogóle ostatnio bardzo polubiłam matowe kolory na ustach i ona daje taki satynowo-matowy efekt. Ja ją mam teraz też na ustach. Rewelacyjna w kolorze numer 2. Nie ma tutaj żadnej nazwy, ale jest super i fajnie nawilża usta i tak fajnie je matowi, pozostawia taki fajny efekt. Dosyć długo się utrzymuje i taki ładny kolor ma, taki dzienny, taki, no bardzo mi się podoba i uważam, że też mi pasuje, także bardzo fajny produkt, bardzo, bardzo go lubię i często go używam. Podobnie jak tej mojej pomadki z Golden Rose, to jest Velvet Matte Lipstick. Ja mam w kolorze 02. To już jest taki trochę ciemniejszy kolor, ale też ją bardzo lubię, dlatego że ona jest matowa. Ona daje naprawdę taki matowo-satynowy efekt na ustach i ja ostatnio bardzo polubiłam takie matowe usta. Uważam, że bardzo ładnie wyglądają, chociaż czasem mam też ochotę jakoś je powiększyć i użyć jakiegoś błyszczyka, ale rewelacyjna pomadka utrzymuje się bardzo długo. Nie powiem, że cały dzień, ale naprawdę bardzo długo. Można dokładać kolejne warstwy. Nie wysusza ust, znaczy ona daje takie matowe wykończenie, więc ona jest taka sucha na ustach, ale mam wrażenie, że nie przesusza moich i tak suchych ust, także ja ją bardzo lubię, bardzo fajny produkt. I ostatni to będzie też produkt, którego często używam. To jest taka pomadka z Astora, to jest pomadko błyszczyk. Tutaj się wytarły wszystkie napisy, więc ja Wam nie powiem ani jaki to jest kolor, ani w ogóle jak to się nazywa. W każdym razie to jest taka pomadka wysuwana. I ona jest taka bardziej jakby jak balsamo błyszczyk, ona daje delikatny kolor, ona fajnie rozjaśnia moje usta, które są naturalnie dosyć ciemne. Ma drobinki, lekko połyskuje, do tego ma taką konsystencję bardzo kremową, ona się bardzo długo utrzymuje na ustach, przez to, że jest gęsta, ale daje taki ładny połysk i jeszcze te drobinki dodatkowo tak właśnie fajnie rozświetlają te usta, sprawiają, że są trochę większe. Bardzo fajny produkt, bardzo długo się utrzymuje, fajnie nawilża usta. Co prawda na wietrze musimy uważać, bo jednak wszystko się do niego lepi, ale bardzo fajny produkt, ja go naprawdę bardzo lubię. Jeżeli jeszcze chodzi o zapach, to pachnie jak pomadki z Maka. Naprawdę bardzo podobny zapach, także ja ją dlatego <laughs> bardzo lubię i dlatego pewnie też ją kupiłam. Kolejne pytanie, najmniej ulubiony produkt. I ja tych produktów będę miała trzy. Po pierwsze to jest kredka z Bourjois, to jest kredka Kohl and Contour, 16 godzin Ultra Black. I ja za nią za bardzo nie przepadam, dlatego że trudno się nią maluje kreski, dlatego że ona jest dosyć twarda, dosyć taka sucha. Nie wiem, czy Wy to zobaczycie tutaj, ale jak się nią maluje, to ona nie daje takiego czarnego koloru, ona daje bardziej taki szarawo, taki grafitowy ten kolor. Owszem, jeżeli ją przyciśniemy, to ona da mocny czarny efekt, ale na oczach za bardzo nie przyciskamy tych kredek tak mocno niż jak na ręce możemy sobie na to pozwolić. Także no niespecjalnie ją lubię, bo bardzo ciężko nią namalować kreskę, przez to, że ta kredka jest taka trochę sucha, także no już tak ją wykańczam, ale z trudem mi to idzie. Kolejnym kosmetykiem to będzie ten eyeliner z Rimmela Scandaleyes z tą cienką końcówką.
I ja za bardzo się z nim nie polubiłam, dlatego że bardzo ciężko było nim namalować mi kreskę. Ja mam dosyć takie problematyczne oko i no ciężko na nim namalować czasem taką idealną, fajną kreskę, taką wyciągniętą z idealną, taką ostrą końcówką. Może był fajny przez to, że był cienki, ale on dosyć szybko się zapchał i mam wrażenie wysechł przez to, że malujemy ten liner na cień. To ten cień ma tendencję do zapychania właśnie tej końcówki. No już nie jest taki fajny, już nie maluje tak równo, potrzebujemy więcej czasu na to, żeby ta kreska wyglądała dobrze, dlatego że są miejsca, gdzie on maluje, są miejsca, gdzie nie umaluje. No nie polubiłam się za bardzo z tym produktem. Wiem, że Szusz go bardzo poleca i dlatego go kupiłam, chciałam sprawdzić, ale o wiele lepiej się u mnie spisuje jednak ten z Astora z tą grubszą końcówką i myślę, że może ten Scandaleyes z tą grubszą końcówką byłby dla mnie lepszy, no bo ten z cienką w ogóle się u mnie nie sprawdził. I ostatnią rzeczą to będzie moja kredka do brwi z Manhattanu. I to jest Eyebrow Pencil w kolorze Brownie 99W, o ile to jest kolor, nie wiem. W każdym razie to jest kredka do brwi, która nie do końca się u mnie sprawdza, dlatego że, znaczy fajnie się nią maluje, ona też nie utrzymuje się cały dzień, to nie jest taka kredka, która zastyga i fajnie wygląda cały dzień, ale już pomijając to, ona ma taki dosyć ciepły odcień, nie wiem, czy Wy to zobaczycie, ale ma taki dosyć ciepły odcień i to nie do końca dobrze wygląda, przynajmniej nie zawsze, nie przy każdym makijażu, albo mi się wydaje, no teraz wydaje się całkiem fajna, ale mam wrażenie, że to jednak nie jest taki idealny kolor do moich brwi. Do tego nie utrzymuje się właśnie cały dzień, także wolałabym coś chłodniejszego i nie wiem, no staram się ją zużyć, ale jakoś tak wolno mi idzie, także zobaczymy, jak będzie. Całą rękę mam teraz pomazaną. Kolejne pytanie, który produkt drogeryjny opłaca się kupić? I jeżeli chodzi o produkty drogeryjne, to na pewno będą to tusze do rzęs. Ja uważam, że nie ma sensu kupować żadnych tam Dior, Chanel, żadnych, nie wiem, Lancome, które są bardzo znane i niby bardzo dobre. U mnie tusz starcza mniej więcej na miesiąc, więc naprawdę nie widzę sensu kupowania tuszu za 100 zł, gdzie mogę mieć tusz za, nie wiem, 30 i on sprawdza się równie dobrze, albo nawet i tańszy, bo mam tutaj różne tusze, których używałam i których będę używała, bo mam teraz w zapasie trochę. Mam tutaj tusz z Lovely, który kosztuje 10 zł, daje rewelacyjny efekt. Fajnie podkręca rzęsy, rozdziela je, daje takie fajne, czarne, pogrubione i podkręcone rzęsy. Naprawdę bardzo fajny tusz za jedyne 10 zł. Tusz z Maybelline Colossal, ten jest Smoky Eyes. Znam lepsze, ten też był całkiem niezły, chociaż Maybelline ma o wiele fajniejsze tusze i bardzo je lubię. Ten, który ostatnio używam, to jest Astor Big and Beautiful, też się bardzo dobrze sprawdza, bardzo ładnie rozczesuje rzęsy, daje taki podkręcony i taki, te rzęsy są takie czarne, takie pogrubione, wydłużone, bardzo ładnie wyglądają. Tu mam też tusz z L'Oreala, którego robiłam test, nie był najlepszy, ale ja używałam kiedyś innych tuszy z L'Oreala i są bardzo dobre. Tusz z Max Factora Masterpiece Max, jeden z moich ulubionych, ja w ogóle uwielbiam tusze z Max Factora, uważam, że są naprawdę rewelacyjne, chociaż za drogie, ale Ale rewelacyjny. Uważam, że tusze to jest naprawdę rzecz, którą warto kupować w drogerii, dlatego że to są naprawdę bardzo dobre tusze i one, mam wrażenie, rzadko kupowałam jakieś takie droższe, ale ja nie widzę różnicy. Znaczy widzę to, jak te drogeryjne tusze mogą być naprawdę rewelacyjne, jak się sprawdzają, więc naprawdę nie widzę sensu kupować innych droższych. I kolejne dwa produkty, które opłaca się kupić w drogerii, to na pewno będzie odżywka z Eveline, to jest Advanced Volume Mir. Nie wiem, skoncentrowane serum do rzęs 3 w 1. Nie wiem, czy to działa za bardzo, dlatego że ja w ogóle uważam, że rzęsy mają taki swój rytm, że one rosną, rosną, wyglądają super i potem nagle wypadają i są o wiele krótsze i wtedy mamy wrażenie, że one nie wiadomo, co się z nimi dzieje i w ogóle wypadają i że są w gorszym stanie i że trzeba coś zrobić. Tak mi się wydaje, także nie wiem, czy ta odżywka pomaga, dlatego że no, tak jak mówię, rzęsy mają też swój rytm i też muszą wypaść, żeby urosły nowe. Ja generalnie lubię używać odżywek do rzęs, bo traktuję jak takie bazy. Ja nie lubię używać samego tuszu od razu na rzęsy, bo lubię coś nałożyć wcześniej na nie. I to właśnie w tym momencie jest ta odżywka. Ja używałam też innych. Używałam odżywki z Clinique'a, z Estée Lauder, która w ogóle nie wiem czemu kiedyś kosztowała chyba 80 zł, teraz kosztuje chyba 120. Nie wiem, co się stało, że tak nagle podrożała. Naprawdę chyba się komuś pomyliło to z tuszem. Nie wiem, naprawdę. Bardzo dobre odżywki, ale jednak jeżeli chodzi o tylko taką bazę, którą nakładamy po prostu przed tuszem na rzęsy, to ja bardzo polecam tą. Jest bardzo wydajna, tusze się na niej sprawdzają, dobrze wyglądają, ona fajnie też jako pierwszą, działa też jak taka pierwsza warstwa tuszu, mam wrażenie, że ona też już delikatnie pogrubia te rzęsy, wydłuża je, także już ten tusz, który nakładamy później, ma trochę lepiej. Także tak, no ja bardzo, bardzo lubię, bardzo polecam, bo no tak jak mówię, ja zawsze używam jakiejś odżywki i bardzo lubię. I ostatnią rzeczą to będzie ten duo z Catrice do brwi, zestaw do brwi, tutaj napisy już się wszystkie wytarły. Opakowanie również się popsuło, <laughs> także do najlepszych nie należy, ale no miało prawo, już mam je chyba rok czasu. To jest takie duo, które tutaj ma lusterko, bardzo praktyczne. Dwa kolory, którymi możemy wypełniać brwi, jeden jaśniejszy, ciemniejszy. One są w takim fajnym, chłodnym odcieniu, także będą pasowały, myślę, większości z nas. Można je mieszać, jeżeli potrzebujemy jakiś inny kolor. Naprawdę sprawdza się rewelacyjnie. Do tego jest mega wydajne, bo ja mam je rok i no jeszcze mam bardzo dużo, także jeszcze pewnie drugie tyle będę je zużywać. Do tego w tym opakowaniu mamy taką pensetkę i pędzelek razem z taką końcówką do przeczesywania brwi. Rewelacja, jeżeli właśnie potrzebujemy zabrać coś na wyjazd, no albo w ogóle używać, to dla mnie ten zestaw sprawdza się bardzo dobrze, także używam go naprawdę bardzo często. Piąte pytanie, jaki kosmetyk jest niedoceniony? I tutaj tak naprawdę mam problem, dlatego że ja generalnie jak kupuję kosmetyki, to zazwyczaj są to rzeczy, które albo przetestowałam kiedyś, albo ktoś przetestował, albo naczytałam się mnóstwo opinii i wiem, że to są kosmetyki, które sprawdzają się u kogoś. Także rzadko kiedy kupuję coś po prostu tylko dlatego, że to jest nowość i chcę bardzo to wypróbować. Raczej zawsze muszę poczytać na ten temat i dowiedzieć się czegoś, czy to jest naprawdę kosmetyk warty kupienia, bo nie lubię rzeczy, które kupuję i one się u mnie nie sprawdzają, bo za bardzo nie mam co z nimi zrobić, zazwyczaj takie rzeczy oddaję. No a to dla mnie trochę nie ma sensu, także Nie wiem w zasadzie, co Wam pokazać i myślę, że może kosmetykiem wartym polecenia i takim niedocenianym to będą te kredki z Rimmela, bo niewiele w zasadzie o nich jeszcze słyszałam, a uważam, że są rewelacyjne, naprawdę jak za taką cenę, taka jakość, no to jest rewelacja. Te kredki utrzymują się cały dzień, nie rozmazują się, naprawdę rewelacja i bardzo łatwo tą czarną namalować kreskę. Uważam, że jest świetna. Do tego to opakowanie, tu jest gąbeczka, którą możemy rozetrzeć tę kredkę, a do tego jest jeszcze taka mini temperówka, którą możemy naostrzyć właśnie tę końcówkę, żeby łatwiej nam się malowało taki ostry, ostry koniec kreski. Rewelacja, ja bardzo polecam i uważam, że to będą właśnie te kosmetyki. Szóste pytanie, produkt drogeryjny, którego cena jest zbyt wysoka. No i tutaj muszę powiedzieć, że uważam, że w ogóle wszystkie kosmetyki z L'Oreal, Max Factora, z Revlonu, z Bourjois są za drogie. Ja nie wiem, skąd te ceny, naprawdę nie wiem. To jest półka dla mnie taka wyższa drogeryjna i te kosmetyki też nie zawsze są warte tej ceny. Ja nie wiem, jak to możliwe, że nie wiem, podkład w drogerii kosztuje 60 zł, gdzie na przykład, nie wiem, w Sephorze na promocji często możemy dostać coś w tej cenie albo ewentualnie trochę drożej, a to już są takie markowe produkty. Naprawdę nie wiem dlaczego i uważam, że te kosmetyki są za drogie, bo ten podkład normalnie z Bourjois kosztuje chyba 50 zł, czy więcej chyba, on 55 czy około 60 kosztuje nawet. Także no jest bardzo drogi, tak samo podkłady z L'Oreala, <laughs> podobnie mój podkład z Revlonu Nearly Naked. On kosztuje w Hebe, pamiętam, 50 zł, nie wiem, czy gdzie indziej nie kosztuje trochę więcej. Także no uważam, że to jest bardzo dużo, tym bardziej, że te kosmetyki nie są jakieś szałowe. Znaczy są bardzo dobre, okej, no ale to są takie dzienne podkłady w takich butelkach, no ten jeszcze ma pompkę, ale no to jest taka zwykła butelka, bez pompki, bez niczego i za co te 50 zł naprawdę nie wiem, także czasem mnie to zaskakuje, bo uważam, że te firmy w ogóle są bardzo drogie. Korektor, ten korektor Healthy Mix, ja też go bardzo lubię, sprawdza się u mnie bardzo fajnie wygląda, daje takie suche wykończenie, ale on chyba kosztuje około 40 zł. No uważam, że to jest jednak całkiem dużo. I podobnie jeszcze mam tutaj cień z L'Oreala. Cień z L'Oreala, ten z serii Infallible, który w drogerii chyba kosztuje około 30 zł, jak nie więcej. W kosmetyki z Ameryki, na kosmetyki z Ameryki możemy go kupić za około 10 zł, także no to jest ogromna różnica i ja nie uważam, żeby ten cień był wart 30 zł, naprawdę, także to jest bardzo dobry kosmetyk, no ale nie przesadzajmy, no to są jednak produkty drogeryjne, także no wydają mi się bardzo drogie i uważam, że warto kupować jednak te rzeczy na promocjach. Rossmann często robi właśnie promocje minus 40%, minus 50% i uważam, że właśnie wtedy warto kupować takie rzeczy, no bo one w normalnej, standardowej cenie, no nie, ja nigdy nie kupuję jednak tych produktów w takiej normalnej cenie, bo uważam, że są za drogie i nie warto tego, także tym bardziej, że jeżeli możemy je kupić na promocji, to czemu by nie skorzystać. Siódme pytanie, pokaż swój ulubiony drogeryjny duplikat. I tutaj się nad tym trochę zastanawiałam, bo ja generalnie nie mam takich rzeczy, nie kupuję Nie kupuję tylko po to, żeby przetestować czegoś, co będzie dla mnie duplikatem czegoś tam innego, ale znalazłam coś bardzo ciekawego, dlatego że jak wiecie pewnie albo nie wiecie, ja uwielbiam ten podkład, ten pigment z MACa Vanilla. On jest dla mnie rewelacyjny, to jest tak unikatowy kolor, to jest tak unikatowy kosmetyk, że ja go uwielbiam i ja bym mogła go używać non-stop po prostu. Uwielbiam i za efekt, i za to, jaki on jest wydajny, jak pięknie wygląda, jak pięknie się utrzymuje na powiekach, jest rewelacyjny. Ale mam tutaj cień z Inglota. To jest ten cień. I to jest kolor 110 i powiem szczerze, że jestem zaskoczona, dlatego że one dają bardzo podobny efekt i bardzo podobny kolor. Co prawda to jest cień prasowany, tutaj mamy pigment, więc trochę inaczej się je nakłada, ale efekt końcowy jest bardzo podobny. Co prawda ja z cieniami Inglota nie za bardzo się lubię, ja nie wiem, z czego to wynika. Te cienie bardzo ładnie wyglądają na ręce, jak ja je sobie rozprowadzam, to wydaje mi się, że będą super, ale ja już przestałam w ogóle je kupować. Mam tutaj jeszcze jakieś cienie, ale ja ich nie używam praktycznie, dlatego że no, nie sprawdzają się u mnie za dobrze. One się u mnie nie utrzymują, nie wyglądają dobrze, jakoś tak się ważą, nie wiem, zbierają się w załamaniach, na żadnej bazie się nie utrzymują. No jakoś tak, nie wiem, nie polubiliśmy się za bardzo, także bardzo rzadko ich używam, ale mam ten cień i jest bardzo podobny jednak do tego pigmentu Vanilla. I ostatnie pytanie. Ostatnie pytanie to produkt, który nie jest wart szumu wokół siebie. I tutaj muszę powiedzieć, mam jeden produkt i to będzie pomadka z Rimmela Airy Fairy. Ja pamiętam, jak ja zaczęłam oglądać YouTube'a i to było kilka lat temu. I wszyscy chyba mówili o tej pomadce, chyba wszyscy ją mieli, wszyscy ją uwielbiali. Ja naprawdę nie wiem dlaczego, ja jej naprawdę nie lubię. Ona się u mnie w ogóle nie sprawdza, staram się ją zużyć w domu, ale jakoś tak chyba wiecie, że no nie idzie mi to strasznie. Dlatego, że ja jej nie lubię, ona wysusza moje usta, ona bardzo brzydko schodzi, ona bardzo brzydko wygląda w ogóle, podkreśla jakieś suche skórki, których nie ma, a jak schodzi, to wyciera się jakoś tak ze środka ust, pozostawia tylko takie obramowanie naokoło, bardzo mi się nie podoba. Do tego przesusza te usta i ten kolor w ogóle nie pasuje do mojej karnacji. Naprawdę, ja nie wiem, ja chyba, żeby uwierzyć, że ten kolor może dobrze wyglądać u kogoś, musiałabym kogoś zobaczyć w tej pomadce i wtedy dopiero uwierzę, bo jakoś tak ciężko mi naprawdę w to uwierzyć, że tyle osób ją uwielbia i ona było o niej tak głośno i w ogóle wszyscy ją chyba wtedy kupowali, także nie, no u mnie się w ogóle nie sprawdziła, także moim zdaniem to jest produkt, który w ogóle nie jest wart hype'u takiego, jaki był na niego, także to byłoby wszystko. Także to już byłoby wszystko. Pokazałam Wam wszystkie produkty, jakie chciałam Wam pokazać, udało mi się je przemycić w te pytania, także jej, udało mi się. Jestem <laughs> zadowolona z siebie, bo udało mi się właśnie opowiedzieć o tym wszystkim. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał, chociaż pewnie te odpowiedzi były trochę takie przydługie i może nie do końca takie, jak się spodziewaliście, ale udało mi się o wszystkim opowiedzieć, także jestem bardzo zadowolona. Dajcie znać przede wszystkim, jakie są Wasze ulubione kosmetyki drogeryjne, dlatego że tak jak mówię, ja ostatnio mam taką fazę, że jednak wolę te kosmetyki drogeryjne i chętniej pójdę do drogerii i coś, nie wiem, popatrzę na coś nowego i na coś się skuszę niż na te wysokopółkowe kosmetyki. Bardzo rzadko ostatnio chodzę do Sephory i do Douglasa, bo jakoś Nawet nic mi się nie chce szukać, nie czuję, żebym czegoś potrzebowała i że coś tam znajdę. Także dajcie znać, jakie są Wasze ulubione kosmetyki, na co warto zwrócić uwagę. Może się na coś skuszę, może jest jeszcze coś, o czym, nie wiem, nie słyszałam, albo jednak okaże się, że jest warto mieć je w swojej kolekcji. Ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że Wam mój zachrypnięty głos nie przeszkadzał, że miło Wam się oglądało ten film. Ja się z Wami żegnam i zapraszam Was do następnych filmów. Pa!